I witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj sobie zrobimy pick'em na drugą fazę. No i oczywiście omówimy kilka rzeczy, to co się działo w wcześniejszej fazie, na mianowicie jest pięć na dziesięć, jest pięć, przysięgam, nie? To TYLOO uratowało, nie? Te dwie ostatnie mapy, co zagrali naprawdę fajnie. Fajnie, uratowali mi ten pick'em, no tutaj tragedia była ogólnie. Te B O jeden są do wywalenia troszeczkę jakby, ja rozumiem, tr-, mi, mi dodaje to troszeczkę klimatu, że Major i w ogóle te B O jeden na start, że to szybko tak idzie, nie? Te dwie pierwsze zestawienia, ale naprawdę, jeżeli chodzi o pick'em, to to jest największa tragedia. I było tutaj naprawdę wiele drużyn, które zaskoczyło, na przykład takie N R G, które było dosłownie no jeden mecz tutaj od wygrania, tak, no co prawda nie poradzili sobie dobrze, tak, no ale ja, dużo osób stawiało ich na zero trzy, a tutaj jednak no Ameryczka wykierowała, tak, no ja na przykład nie dałem ich, wierzyłem gdzieś tam w Nitro i to jego doświadczenie, że da radę wyciągnąć tą drużynę, że chociaż jedna wygrana będzie w tej B O jeden C, no i była. FlyQuest ponownie na Majorze, tak chyba w Szanghaju albo jeszcze wcześniej, z dwa zero, szybkie dwa zero i później lecimy na dwa trzy, no i odpadli teraz. No powtórka z rozrywki, dlatego no tutaj jeszcze uważałem, że szkoda w sumie, że ich nie dałem, tak, na trzy jeden, trzy dwa, no ale ostatecznie no jednak się pozostaje cieszyć. Wildcard, które się nie zakwalifikowało, podobna sytuacja, tak jak z FlyQuest, o krok od zakwalifikowania się, no i przegrali, nie? Dwie przegrane z rzędu i wypadł z eventu. No szkoda mi troszeczkę tej drużyny, no ale no trudno, no. Legacy, które w ostatnim, na ostatniej prostej się dostali przez to, że Bestia się nie zakwalifikowała, przez to, że Bestia została wykluczona przez wizę, tak? No i dali radę, a Wildcard nie dało, które miało zagwarantowane, no tak troszeczkę, no trudno się mówi, tak? BetBoom, troszeczkę położyłem więcej nadziei w BetBoom, no ale postanowili sobie przegrać na FlyQuest. Odechciało się im grać nagle, nie wiem czemu, no ale trudno. Dosłownie przysięgam, ten me-, to, to wygląda, jakby się im odechciało grać w ten drugi mecz, tak, a no, nam się już nie chce, nie, więc szkoda. O G fajnie zagrało, podobało mi się to, jak O G już tutaj w tych B O trójkach sobie, no tutaj co prawda na N R G wyszli, no ale tutaj na TYLOO wygrana, tutaj wyrównany mecz z Bait był, no i oczywiście na Complexity, Complexity, które też się nie, nie zakwalifikowało, prawie żadna drużyna, no żadna drużyna z Ameryki się nie zakwalifikowała. Chingiz Warriors, ja nie wiem, jak nam tutaj kolejne Mongols się rodzi, bo naprawdę pod kon-, w tym meczu już naprawdę był to mocno wyrównany mecz. Lynn Vision się zakwalifikowało dalej, a tutaj mieli problemy z Chingiz Warriors. Mm. Complexity odpadło. Y, Complexity odpadło. Wildcard i N R G odpadło. Complexity to ludzie stawiali na trzy zero i odpada w jeden trzy. Tragedia, no ale jednak nie ma Halzerka. No to jak widać jest różnica. Ale nie ma co już tutaj rozmawiać o tym. Przejdźmy sobie do fazy drugiej. W fazie drugiej na pewno Falcons wyjdzie. Ej, no, no nie powiecie mi, że nie ma szans, tak? No na pewno musi tak być. I na kolejne trzy zero jestem w stanie dać FaZe, Furia, Heroic i B eight. Co do B eight nie jestem pewien. O, pierwszy mecz nie pamiętam, na kogo grają. Czy ja to sprawdzę teraz? Sprawdzę, szybciutko sprawdzimy. B eight gra na Falcons pierwsze, dlatego Falcons zostaje z nami. O, myślę, że tutaj Furia, FaZe i Heroic, te trzy drużyny są w stanie. Chociaż FaZe, no to tak, z Simplem grają. FaZe gra pierwszy meczyk na Heroic, to też. Kto wygra ten mecz, raczej zrobi trzy zero. Mm. Furia gra na Lynn Vision. FaZe nie dawałbym, ja bym dał trzy jeden, trzy dwa FaZe, ale z Rainem, ej, naprawdę ja jestem w stanie uwierzyć to, że są w stanie zrobić trzy zero. Dobra, trzy jeden, trzy dwa zostawimy na razie. Niech będzie Furia. Heroic da radę, oczywiście, że da radę. SunPayus jest i So, którzy odejdą, ale mi się wydaje, że to jest taka drużyna, która jednak postawi na swoje i da radę. Kolejne. I ej, tu już jest kropka i naprawdę ej, ja nie wiem, jak mamy obstawić to. Uh, jak mamy, jakie predykcje tutaj zrobić. Ja bym dosłownie mógł wejść na ranking Valve i po kolei rozkładać te drużyny, bo nie ma pomysłu tutaj. A jesteśmy, dobra. Zrobimy, mamy tak, trzy D Max, Bait, dalibyśmy, czy nie dalibyśmy? Okej, O G damy, damy Bait. Jeśli jesteśmy w stanie dać TYLOO, damy TYLOO. Tutaj dalibyśmy Nemigę albo Pain. Pain nie ma w tym, ten rok dla Pain nie jest dobry. E, troszeczkę tragedia bym powiedział w porównaniu z dwudziestym czwartym. Ale no nie no. Ajajajajaj. Pain gra na Nemigę. <clears throat> Wydaje mi się, że Pain wygra na Nemigę. Dlatego Nemigę dałbym. Legacy, czy ja chcę dać Legacy? Legacy gra na Mibr. Mibr raczej, no nie wiem, czy przejdzie. Hmm. Lynn Vision. Czy Lynn Vision by było w stanie przegrać? Um, Lynn Vision się otarło o odpadnięcie z turnieju. Lynn Vision, Lynn Vision. Na N R G.
Myślę, że tak, że Lynn Vision damy. Damy Lynn Vision. I tak by się to prezentowało. Virtus Pro nie wiem, nie wiem jak obstawić, przysięgam. To jest ciężkie do zrobienia. trzy D Ma albo trzy D Max bym zamieniła na M osiem na przykład. Też to nie jest złe. To nie jest zły pomysł, uważam. I ja bym... Kurczę, jakaś mi tu drużyna nie pasuje szczerze, nie? Nie grali źle na ostatnich turniejach z Molodojem, tak? Yekindar też jest. Troszeczkę widzę, że Yekindar lepiej gra niż było, odradza się powoli. Dlatego ja bym tak zostawił. Dużo nadziei pokładamy w tych z fazy pierwszej drużynach. No ale myślę, że no trzeba, tak? Czy BetBoom ma szansę? BetBoom ma też szansę. Ja bym może za trzy D Max wziął to, albo za TYLOO. BetBoom za TYLOO, czy byłoby dobre? Dobra, zrobimy tak, myślę. Ja jeszcze możliwe, że coś zmienię do końca, że no mamy piętnaście godzin, ja za dnia pewnie może coś wymyślę nowego i zmienię, więc się u mnie to może zmienić. Prędzej trzy zero by się zmieniło i na przykład jakaś drużyna stąd by wbiła, znaczy trzy dwa, zero trzy raczej nie zmienię, chyba że to Legacy, ale wątpię. Pain bym też mógł dać na zero trzy, bo słabo im idzie, ale raczej się w biegu zera tam rządzi i strzela ładnie, więc raczej bym zostawił. Tak by się to prezentowało, myślę. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Um, może jakiś live'ik siądzie z oglądania na żywo o siedemnastej, więc zapraszam serdecznie i będziemy weryfikować to, co nam tutaj pozostało. Ja zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka, no i do usłyszenia.